Witam serdecznie w piątek 2 października. Dzisiaj oprócz pokazywanego w tej chwili Państwu wykresu WIG-20 w skali dziennej, za chwilę przypomnę również wykres w skali tygodniowej. Natomiast odnośnie wykresu aktualnie przedstawianego, na pewno ważną kwestią pozostaje tutaj ta wczorajsza nieudana próba przełamania oporu 2081,86. W tym dość istotnym, krótkoterminowym obszarze oporu doszło do silnego wzrostu aktywności podaży. No i warunkiem, by ten ruch zainicjowany z rejonu sierpniowego minimum mógł wejść w swoją kolejną fazę, jest oczywiście pokonanie tej strefy 81,86. Ale skoro mowa o sierpniowym minimum cenowym i naruszeniu nawet tego poziomu, to zobaczymy właśnie wykres w skali tygodniowej. Tutaj warto przypomnieć, że to nie tylko takie klasyczne wsparcie dotyczące wspomnianego minimum, ale przede wszystkim strefa 2009-2020, no i pułapy cenowe z 2012 roku tutaj wchodzą również w grę. Ale przede wszystkim chodzi mi tutaj o tą dolną zieloną median line i stosunkowo wiarygodną zaporę popytową Fibonacciego zbudowaną na bazie rzeczywiście kilku zniesień projekcji cenowych. Strefa posiada już takie, można powiedzieć, historyczne potwierdzenie. No i w tej chwili również mamy podwójny test tego właśnie przedziału z jakąś próbą właśnie wykreowania ruchu wzrostowego. Czy ona rzeczywiście się powiedzie, to w moim odczuciu kluczową kwestią będzie tutaj nie tylko pokonanie strefy 81,86, no ale przede wszystkim znanego nam już korytarza cenowego 2128,41 z tym charakterystycznym przecięciem dwóch linii ML. Dopiero przełamanie tego oporu to możliwość rzeczywiście wejścia indeksu WIG20 już w stosunkowo silną fazę odreagowania wzrostowego. Natomiast przełamanie wsparcia 2009-2020, czyli tego średnioterminowego potwierdzonego już historycznie wsparcia, to no, jak intuicyjnie czujemy, relatywnie silny sygnał słabości i wówczas nie wykluczam kontynuacji spadków z opcją testu kolejnej średnioterminowej strefy 1913-1930. Dość ciekawa sytuacja techniczna w takim razie indeksu WIG20. Na kontraktach z kolei ważną rolę odegrał wczoraj węzeł 2085,92. Ponieważ jest to tradycyjnie wykres intradayowy, więc możemy tutaj w tej chwili no, zauważyć taki potencjalny układ A, B, C, D.
Natomiast projekcje tego układu wypadają właśnie w okolicy węzła 85,92, co stanowi dodatkowe wzmocnienie właśnie dla tego oporu Fibonacciego. Biorąc pod uwagę to, że przebiega tutaj również zielona median line, przede wszystkim ta linia niebieska, która wczoraj również wzmacniała nam strefę 85,92, jest to nadal istotne, bardzo istotny intradayowa zapora podażowa Fibonacciego, więc dopiero pokonanie takiego oporu, z czym na razie są duże problemy, przekonaliśmy się o tym wczoraj, wygenerowałoby sygnał kontynuacji ruchu wzrostowego. Inaczej należałoby podejść do kwestii przełamania wybronionego z kolei wczoraj lokalnego wsparcia 39,43. W takiej sytuacji, w moim odczuciu, ponieważ tutaj jest także wzmocnienie w postaci tej dolnej niebieskiej linii, kontrakty z powodzeniem mogły powrócić w okolicy zniesienia 88,6, czyli poziomu 2017. No i bardzo krótko indeks DAX, bo tutaj cały czas wydarzenia rozgrywają się poniżej ważnego oporu 9895,25, 9925. Jak już wiemy z poprzednich komentarzy, dopiero pokonanie tej bariery świadczyłoby o możliwości podjęcia przez popyt kolejnych aktywnych działań obronnych. No i indeks S&P tutaj niezmiennie istotną rolę już od 2 dni pełni przedział 1922-29, stosunkowo szeroki korytarz cenowy, ale wytyczony na bazie 38, 2, 61 i 8. Biorąc pod uwagę, że ten ruch, mówiąc w cudzysłowie, startuje z dość istotnego wsparcia średnioterminowego 1856,62, to pokonanie takiej krótkoterminowej strefy oporu wygenerowałoby stosunkowo ciekawy sygnał techniczny. No i w takiej sytuacji należałoby oczekiwać, że indeks dotrze do kolejnego oporu, równie szerokiej strefy 1964,74, no ale już posiadającej wzmocnienie w postaci niebieskiej linii kanału i przede wszystkim przebiegającej w pobliżu median line. Pokonanie takiego oporu to już dużo istotniejszy sygnał zapowiadający możliwość wejścia rynku amerykańskiego w kolejną fazę wzrostów. Na razie kluczowa kwestia to ten wynik konfrontacji w przedziale 1922-29, no ale o tym mniej więcej zadecydują dzisiejsze dane z amerykańskiego rynku pracy. Dziękuję bardzo.